Naszym celem nie jest zakaz szczepień czy zlikwidowanie ich, co nam się sugeruje nieprawdziwie, a wprowadzenie takich zasad, jak są w 20 krajach Europy. Dobrowolność. Mają zostać szczepienia ochronne, refundowane oraz akcyjne, wprowadzane w razie zagrożenia epidemicznego bądź epidemii, wtedy obowiązkowe dla całego społeczeństwa.
Wtedy obowiązkowe dla całego społeczeństwa.
Ponownie podkreślam, projekt nie jest antyszczepionkowy. Projekt ma na celu wprowadzenie zasad takich, jak jest w 20 krajach Europy, gdzie szczepienia są dobrowolne, gdzie szanuje się rodziców, gdzie w razie zagrożenia epidemicznego czy epidemii są narzędzia w postaci izolacji, kwarantanny i wprowadzenia szczepień akcyjnych.
Izolacji, kwarantanny i wprowadzenia szczepień akcyjnych.
Czyli nasz projekt tego nie zmienia.
W tamtych krajach, gdzie szczepienia są dobrowolne, w ustawach jest również zapis o możliwości prowadzenia obowiązkowych szczepień akcyjnych w sytuacji zagrożenia epidemicznego bądź epidemii. I to jest wystarczające narzędzie, żeby reagować, kiedy jest jakieś zagrożenie.
I to jest wystarczające narzędzie, żeby reagować, kiedy jest jakieś zagrożenie.
Obowiązkowa dobrowolność, obowiązkowa dobrowolność.